To może na początek przypomnijmy sobie, w jaki sposób rozpoznać koniunkcję zdań. Otóż koniunkcję rozpoznajemy po takim spójniku logicznym, który w matematyce zapisujemy przy pomocy takiego symbolu. Możemy sobie wyobrazić, że ten daszek, jak gdybyśmy zapisali nad tym daszkiem kropkę, no to on przypomina literkę I, prawda? W ten sposób możemy to zapamiętać. No i teraz musimy zapisać to zdanie przy pomocy symboli matematycznych. No to tak jak widzimy, ten spójnik logiczny dzieli nam to zdanie na dwie części. W pierwszej części wiemy, że liczba 5 jest dodatnia. No to jak to zapisać? 5 jest dodatnie, czyli większe od zera. Następnie zamiast tej literki i wstawiamy spójnik logiczny i teraz idziemy do drugiej części zdania. Kwadrat liczby 5, zapisujemy kwadrat tej liczby, jest mniejszy od 30. O, i mamy w tym momencie zapisane zdanie w postaci koniunkcji. A teraz sprawdźmy wartość logiczną tej koniunkcji. Otóż, tak jak czytaliśmy zdanie i dzieliliśmy to zdanie na dwa zdania, takie można powiedzieć podstawowe, tak samo tutaj czytamy koniunkcję w ten sposób, że to jest pierwsze zdanie proste i tu mamy drugie zdanie proste. Najczęściej oznaczamy zdania proste literkami P i Q. I teraz daję tutaj dwukropek i zapiszę, jaką wartość logiczną ma to zdanie. Czy liczba 5 jest większa od liczby 0? No oczywiście, ta nierówność jest zawsze prawdziwa, więc tutaj wstawiam jedynkę. Jeśli mamy prawdę, to wartość logiczna jest równa 1. Jeśli fałsz, to wartość logiczna zdania jest równa 0. Następnie sprawdźmy to działanie, tę nierówność. No więc muszę sobie policzyć, ile to jest 5 do kwadratu. To jest 25, mniejsze od 30. Wychodzi na to, że to zdanie jest prawdziwe. Czyli wpisujemy, że zdanie Q jest prawdziwe, ma wartość logiczną równą 1. No i teraz na końcu, kiedy mamy już określone wartości zdań logicznych, możemy sobie zapisać to w takiej postaci.
Zdanie P miało jedynkę, zdanie Q jedynkę. Koniunkcja tych zdań będzie miała jaką wartość logiczną? Również 1. Skąd ja to wiem? Możemy skorzystać z tabelki, którą mamy w podręczniku. Możemy też spróbować zapamiętać te wartości, bo da się to zrobić. Czy pamiętacie jeszcze zadania, w których wyznaczaliśmy działania na zbiorach? Tam mieliśmy takie pojęcie jak iloczyn. Iloczyn oznaczaliśmy takim znaczkiem, prawda? I tak właśnie oznaczamy też koniunkcję. Koniunkcja to też taki iloczyn, tylko ten znaczek zmienia się w taki znaczek. On się po prostu wyostrza. Ok? No więc jeśli mamy iloczyn, no to te tabelki możemy zapamiętać w taki sposób. No patrzcie, robię iloczyn między P i Q, prawda? 1 razy 1 daje mi 1. Stąd mogę właśnie nauczyć się tych wartości.